Nie ma lepszych lekarstw od tych, które podarowała nam matka natura. Jednak aby móc z nich korzystać, potrzebna jest wiedza o tym, jakie właściwości mają poszczególne składniki i w jakich proporcjach ich używać, aby dawały efekt leczniczy. Dzisiaj powiem Wam, jak samemu przygotować naturalne krople do oczu, które w połączeniu z odpowiednimi ćwiczeniami są w stanie poradzić sobie z najcięższymi chorobami oczu. W organizmie człowieka są narządy, których komórki bardzo trudno się regenerują. Należą do nich zęby, włosy, serce, układ nerwowy oraz oczy. Jest wiele przyczyn pogorszenia wzroku, jednak podstawową przyczyną są procesy zapalne, które uszkadzają mięśnie oczu odpowiadające za funkcję ruchową oka oraz zakończenia nerwowe oka. Poradniki medyczne bardzo dobrze wyjaśniają ten proces i jako główną przyczynę ślepoty na świecie podają chlamydię, których aktywność wywołuje destrukcyjny proces zapalny w organizmie. Walka z chlamydiami, którymi zarażony jest prawie każdy człowiek na świecie, jest stratą czasu. Obecnie nie ma skutecznego sposobu zwalczania chlamydii. Wszystkie istniejące metody leczenia nie pozwalają osiągnąć całkowitego wyleczenia tej dolegliwości. Po zastosowaniu leków nie występuje wyginięcie wszystkich chlamydii. Część z nich kontynuuje swój rozwój w organizmie w miejscach, gdzie występują zaburzenia krążenia krwi, najczęściej w oczach, narządach układu płciowego i stawach. Chlamydie powodują nie tylko pogorszenie wzroku, ale i rozwój wielu innych poważnych chorób, włącznie z rakiem. Kiedy krążenie krwi w oczach i ich okolicy jest obniżone, wtedy walka z infekcją uszkadzającą oczy i zaburzającą wzrok jest bardzo trudna dla układu odpornościowego. Zastosowanie kropli do oczu, w których w składzie znajdują się antybiotyki, w niektórych przypadkach pozwalają zwalczyć infekcję, ale proces przywrócenia uszkodzonych przez infekcję obszarów oczu nie występuje. W niektórych przypadkach zastosowanie takich kropli nie daje żadnych efektów, może to przyczynić się do pogorszenia choroby, co prowadzi do dalszej utraty wzroku. Dla ulepszenia przepływu krwi w oczach i likwidacji procesów zapalnych przede wszystkim trzeba zlikwidować infekcję. Najmocniejszym środkiem przeciwko dużej ilości infekcji jest sok z glistnika jaskółcze ziele. Glisnik jaskółcze ziele w połączeniu z miodem zapewnia całkowite odżywianie komórek oczu i pomaga im zregenerować się po likwidacji infekcji. Miód i jaskółcze ziele zapewniają autonomiczne, niezależne od przepływu krwi odżywianie komórek i mięśni oczu, dostarczenie wszystkich niezbędnych zdrowych elementów, co umożliwia skuteczną likwidację wielu chorób oczu i sprzyja szybkiej regeneracji całego oka, włącznie z przywróceniem prawidłowego krążenia krwi i regeneracji układu nerwowego oka z całkowitym lub znacznym przywróceniem wzroku. Krople na bazie jaskółczego ziela można stosować w leczeniu chorób oczu oraz profilaktycznie. Krople mogą usunąć zmęczenie oczu podczas jazdy samochodem w daleką podróż. Wystarczy zakropić oczy przed podróżą, co sprawi, że nie będą one odczuwały zmęczenia przez o wiele dłuższy czas. Krople są niezastąpionym i jedynym skutecznym środkiem w przypadku poparzenia oczu w trakcie wykonywania pracy przez spawaczy. Pomagają one bardzo szybko zlikwidować proces zapalny po oparzeniu, działają przeciwbólowo i regenerująco.
Jak stosować krople? Oczy należy zakraplać trzy razy dziennie, po jednej do dwóch kropli w przeciągu dziesięciu dni. Po dziesięciu dniach przerwy leczenie należy powtórzyć. Po zakropieniu oczu nie należy się spieszyć z wycieraniem łez i resztek kropli. Najlepiej rozetrzeć płyn wokół powiek oraz na całej ich powierzchni, co polepszy efekt leczenia. Nieprzyjemne uczucie pieczenia w ciągu pięciu do dziesięciu sekund po zakropleniu zależy od stopnia koncentracji koncentratu oraz stopnia zaawansowania choroby oczu. Niektórzy obawiają się użycia soku z glistnika, sądząc, że jest trujący. Jednak po ugotowaniu go z miodem zachodzą istotne zmiany w składzie chemicznym soku i w tej dawce, w jakiej się zakrapia, nie jest trujący. W celu osiągnięcia trwałego rezultatu leczenia należy całkowicie zrezygnować z noszenia okularów i szkieł kontaktowych. Te krople to magiczny lek. Nie dość, że leczą prawie wszystkie choroby oczu, to jeszcze regenerują wzrok. Jest to najlepszy środek w leczeniu dowolnych ostrych procesów zapalnych. Wraz ze stosowaniem kropli do oczu należy wykonywać ćwiczenia według metody Williama Beatsa na rozluźnienie i trening mięśni okoruchowych w celu regeneracji wzroku. Gimnastyka oczu jest wykonywana bez okularów. Twarz musi pozostać nieruchoma, a pracować powinny tylko oczy. Nie wolno robić gwałtownych ruchów oczami. Podstawowy zestaw ćwiczeń pokazany jest na rysunkach. Wykonujemy dziesięć powtórzeń. Ruch gałek ocznych w poziomie prawo, lewo, lewo, prawo. Ruch gałek ocznych w pionie góra, dół, dół, góra. Intensywne i szybkie zamykanie i otwieranie oczu. Ruch okrężny gałkami ocznymi od lewej strony do prawej i od prawej strony do lewej. Okrężny ruch gałkami oczu w prawą i lewą stronę, rysując znak nieskończoności, czyli leżącą ósemkę. Za pomocą ruchu gałek ocznych rysujemy wężyka. Zaczynając od lewej strony, ruszamy oczami w kierunku góra-dół, góra-dół, przesuwając wzrok stopniowo w prawą stronę. Następnie robimy to samo od prawej strony do lewej. Ruch oczami po przekątnej z prawego górnego rogu do dolnego lewego i z lewego górnego rogu do dolnego prawego. Rysujemy oczami kwadrat, zaczynając od lewego dolnego rogu. Przesuwamy oczy do górnego lewego rogu i w ten sposób kontynuujemy ruch oczami po obwodzie rysowanego kwadratu. Częste mruganie oczami bez wysiłku i napięcia. Oprócz stosowania kropli do oczu z sokiem z jaskółczego ziela i miodu, koniecznie należy stosować ćwiczenia dla oczu według metody Beatsa, co pozwoli zwiększyć skuteczność leczenia. Stosowanie kropli i wykonywanie ćwiczeń oczu pozwala wzmocnić mięśnie oczu i zregenerować uszkodzone zakończenia nerwowe. Szczegółowe wytłumaczenie metody uzdrawiania wzroku przy pomocy kropli do oczu i ćwiczeń znaleźć można na naszej stronie internetowej w w w kropka medycyna ludowa kropka com. Jeśli uważasz, że informacje, które usłyszałeś w filmie, są ważne i przydatne, podziel się nim z innymi i nie zapomnij subskrybować naszego kanału.